Maciej Dąbrowski zawsze narzeka, że musi tłumaczyć się po przegranych meczach przed kamerami Ł K S T V. To dzisiaj dla odmiany bierzemy kapitana po zwycięstwie, zwycięstwie szczególnym, bo z tego co wiemy, to pierwszy raz wygrałeś w Głogowie.
No to prawda, faktycznie pierwszy raz udało mi się wygrać tutaj w Głogowie. Grałem to kilkanaście już meczy, kilka remisów, ale nigdy, nigdy nie wygrałem, dlatego jeszcze bardziej się cieszę z tego zwycięstwa.
No to jak smakuje zwycięstwo na tym terenie, gdzie ostatnio Ł K S-owi wybitnie nie szło?
Na pewno cieszymy się, że do tego meczu podeszliśmy skoncentrowani, bardzo szybko mecz się dla nas dobrze ułożył, strzeliliśmy dwie bramki, aczkolwiek trochę za, za, za bardzo pozwoliliśmy pod koniec ostatnie dziesięć minut, jakby oddaliśmy pole Chrobremu. W szatni sobie mówiliśmy, uczulaliśmy się w przerwie na to, żeby być skoncentrowanym, żeby nie dać sobie strzelić szybko bramki. No niestety po rzucie, rzucie rożnym zaraz tą bramkę straciliśmy. Aczkolwiek chwała drużynie, że ciężko pracowała na to, żeby strzelić trzecią bramkę i wybronić to zwycięstwo do końca.
To, co dzisiaj przede wszystkim mogło się podobać w grze Ł K S-u, to ten wysoki pressing od pierwszej minuty. Rywale nie wiedzieli, jak sobie z wami poradzić, no i dzięki temu szybko strzelone dwie bramki, które ustawiły ten mecz.
No na pewno tak, wydaje mi się, że już w tym meczu ze Skrą też ta pierwsza połowa, gdzie szliśmy bardzo wysoko pressingiem, gdzieś tam dużo tych piłek odbieraliśmy, przyjmowaliśmy, może zabrakło trochę bramek, tak? A w tym meczu akurat udało się te dwie bramki strzelić i szybko ustawić ten mecz. Także na pewno cieszy nas, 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 nas ten pressing, ale na pewno jest jeszcze dużo pracy i dużo do poprawy.
No właśnie, to, do czego można się przyczepić, to ten początek drugiej połowy, kiedy wydawało się, że macie to, co mówiliśmy, mecz pod kontrolą i nagle robi się dwa do jednego, gol kontaktowy, no i później ta ostatnia minuta, ostatnia akcja, kiedy chyba nie tylko tobie tętno skoczyło gdzieś w okolicach dwustu.
No na pewno tak, w tej dziewięćdziesiątej czwartej minucie bardzo dobrą sytuację miał Chrobry, wystarczyło piłkę skierować do bramki. Na nasze szczęście im się to nie udało, ale wydaje mi się, że w przebiegu meczu byliśmy lepszą drużyną, bardziej dojrzałą, my więcej sobie stworzyliśmy sytuacji bramkowych, także cieszę się z trzech punktów. Dzisiaj się cieszymy, ale jutro już przychodzimy do klubu i powoli będziemy myśleli o Puszczy Niepołomice i z pokorą podchodzimy do następnego spotkania.
Przez cały poprzedni sezon mówiliśmy o tym, że Ł K S potrzebuje serii. Teraz ta seria wreszcie się pojawiła, trzy zwycięstwa, no tego nie pamiętają nawet bardzo pamiętliwi kibice. Trzy gole zdobyte na wyjeździe to też nie jest regułą w przypadku Ł K S-u, nie było w ostatnim czasie. Teraz będzie grało wam się jeszcze lżej, jeszcze będziecie mogli pokazać tą pełnię możliwości swoich.
Na pewno ten, ta drużyna ma bardzo duży potencjał i widać, że jeżeli wygrywasz mecz po meczu, to gdzieś tam ta pewność siebie wzrasta i gdzieś te zagrania wychodzą. Ale ja tak jakby nie patrzę na to, że to jest seria. Wiadomo, że kibice będą patrzyli na to, że, że wygrywamy trzeci mecz z rzędu. My też się z tego bardzo cieszymy, ale my podchodzimy do każdego kolejnego meczu i każdy kolejny chcemy wygrać. Czy to będzie teraz z Puszczą, czy, czy następny z, ze Stalą, tak? To dla nas jest jakby najważniejszy ten kolejny i cieszę się, że, że dzisiaj wygraliśmy i że teraz możemy się skupić na kolejnym spotkaniu w środę.
No to właśnie pozostaje nam zaprosić na to środowe spotkanie, mecz z Puszczą.
Dlaczego warto przyjść na to spotkanie?
Na pewno jeszcze chciałbym podziękować kibicom, którzy tutaj dzisiaj przyjechali i gdzieś tam wspierali nas, dopingowali, także bardzo dziękujemy, drużyna czuła ich wsparcie. A dlaczego warto? No bo zauważyliśmy, że zaczęliśmy coraz lepiej grać w tą piłkę i gdzieś tam wydaje mi się, że idzie to wszystko ku dobremu, także serdecznie zapraszamy i widzimy się w środę.
Środa dwudziesta trzydzieści, zapraszał Maciej Dąbrowski, kapitan Łódzkiego Klubu Sportowego. Ł K S wygrywa w Głogowie trzy do dwóch.